Witaj w prostym i skutecznym poradniku, z którego dowiesz się, jak grać akordy na pianinie. Hej, ja nazywam się Tomek i pokażę Ci dzisiaj solidne podstawy, które pomogą Ci opanować tysiące popularnych piosenek. Serio, ten film to kopalnia wiedzy. Akord to po prostu kilka dźwięków granych jednocześnie, na przykład takie coś. Z kolei to nie jest akord, a to jest akord. To nie jest akord, a to jest akord. Dzisiaj zajmiemy się najprostszą wersją akordu, czyli trójdźwiękiem. Tutaj nie będzie zaskoczenia. Trójdźwięk składa się z trzech dźwięków. Trójdźwięki dzielimy na durowe, które brzmią wesoło, i molowe, które brzmią smutno. Zauważ, że różnica między trójdźwiękiem dur i moll polega na środkowym dźwięku. Tylko on się zmienia. No dobrze, ale jak budować różne trójdźwięki na klawiaturze? Zauważ, że klawiatura nie jest przypadkowym ciągiem białych i czarnych klawiszy. Pojawia nam się charakterystyczny wzór czarnych klawiszy, które występują na przemian w grupach po 2 i 3 czarne. Właśnie w taki sposób. Teraz po lewej stronie od dwóch czarnych klawiszy mamy dźwięk C, czyli jeden z głównych i najważniejszych dźwięków. To C pojawia się na klawiaturze wielokrotnie. Zobacz, dwa czarne, C, dwa czarne, C, dwa czarne, C i tak dalej, i tak dalej. A z kolei to C będzie naszym punktem startowym. Skoro mamy już C, to na szybko nazwijmy pozostałe klawisze. Jeśli znasz ich nazwy, to super. Jeśli nie, to możesz skorzystać z tej ściągi, którą właśnie widzisz. Od C mamy kolejno 6 dźwięków. Uwaga! C, D, E, F, G, A, H, aż dochodzimy znowu do C. Warto nauczyć się tego ciągu na pamięć, jeśli jeszcze tego nie potrafisz. Skoro wiemy, jak znaleźć C i znamy nazwy dźwięków, przejdźmy do budowy trójdźwięków. W najprostszym ujęciu wystarczy znaleźć dźwięk, od którego chcemy zbudować trójdźwięk i zagrać co drugi biały klawisz. Czyli jeśli chcemy zagrać trójdźwięk C-dur, to szukamy klawisza C, a następnie wciskamy co drugi biały klawisz. I tym sposobem mamy trójdźwięk C-dur. Ok, zróbmy to samo od dźwięku F. Najpierw go znajdźmy. C, D, E, F. Ok, i teraz wciskam co drugi biały klawisz. No i mamy trójdźwięk F-dur. No i zróbmy to samo jeszcze od dźwięku G. Znajdźmy go. C, D, E, F, G. I teraz wciskamy co drugi biały klawisz od G.
I mamy trójdźwięk G-dur. No ale chwila, przecież na początku filmu mówiłem też o trójdźwiękach brzmiących smutno, czyli trójdźwiękach molowych. Jak je w takim razie zbudować? Jeśli mamy trójdźwięk durowy, to możemy w super łatwy sposób przerobić go na jego smutną wersję. Wystarczy, że obniżymy środkowy dźwięk na najbliższy sąsiadujący klawisz. Uwaga, mamy trójdźwięk C-dur, to jest jego środkowy dźwięk, obniżamy go na najbliższy sąsiadujący klawisz i tym sposobem uzyskaliśmy trójdźwięk C-moll. Zróbmy to samo w trójdźwięku F-dur. C, D, E, F. Gramy co drugi biały klawisz. Mamy trójdźwięk F-dur i teraz obniżamy środkowy dźwięk na najbliższy możliwy klawisz i tym sposobem uzyskaliśmy trójdźwięk F-moll. Sposób, który Ci przed chwilą pokazałem, nie sprawdzi się od każdego białego klawisza. W tym filmie chcę Ci dać wędkę, a nie rybę, dlatego teraz opowiem Ci o półtonach. Półton to po prostu najmniejsza odległość między dwoma dźwiękami, czyli to jest półton, a to nie jest półton. Z kolei to to jest półton, a to, jak myślisz, jeszcze nie jest? To nie jest półton. Czyli, żebyśmy mogli mówić o półtonie, muszą to być dwa najbliższe siebie klawisze, między którymi nie można już wcisnąć żadnego innego. Czyli jak mieliśmy te dwa czarne klawisze, to nie był półton, ponieważ pomiędzy nimi znajdował się jeszcze jeden klawisz. No ale po co mi te półtony? Ponieważ każdy, zarówno trójdźwięk dur, jak i moll, składa się z ustalonej liczby półtonów. Wróćmy do trójdźwięku C-dur. Między dolnym a środkowym dźwiękiem mamy odległość 4 półtonów. Uwaga, raz, dwa, trzy, cztery. Z kolei między środkowym a górnym dźwiękiem mamy tylko 3 półtony. Policzmy. Raz, dwa, trzy. Ta uniwersalna wiedza pozwoli Ci zbudować trójdźwięk durowy od każdego klawisza. Z kolei, by zbudować trójdźwięk molowy, zamieniamy kolejność półtonów. Między dolnym a środkowym dźwiękiem są tylko 3 półtony. Raz, dwa, trzy. Z kolei między środkowym a górnym dźwiękiem są już 4 półtony. Raz, dwa, trzy, cztery. I właśnie stąd ta mała różnica w środkowym dźwięku między akordami dur i moll. No i tutaj mam dla Ciebie bardzo przydatny trik. Jeśli masz dowolny trójdźwięk molowy, na przykład A-moll, i chcesz zrobić z niego trójdźwięk durowy, to wystarczy zagrać środkowy dźwięk o pół tonu wyżej. I już mamy trójdźwięk A-dur. Z kolei, jeśli masz dowolny trójdźwięk durowy, na przykład D-dur, i chcesz zrobić z niego trójdźwięk molowy, to wystarczy zagrać środkowy dźwięk o pół tonu niżej. No i już mamy trójdźwięk d-moll. Skoro potrafisz zbudować trójdźwięki od różnych klawiszy, to czas połączyć je w jakiś miły dla ucha schemat. Takie powtarzalne ciągi składające się z kilku trójdźwięków nazywamy w muzyce progresjami. Progresja jest podstawowym budulcem setek popularnych piosenek. Przyjrzyjmy się jednej z nich, czyli progresji 1, 5, 6, 4. I znowu w najprostszym ujęciu będą to akordy C-dur, G-dur, A-moll, F-dur. Ale chwila, przecież mówiąc o tej progresji, użyłem na początku cyfr, a nie nazw akordów. No i właśnie tutaj wychodzi kolejna genialna uniwersalność muzyki. Pamiętasz, kiedy pokazałem Ci nazwy dźwięków od C? Czyli C, D, E, F, G, A, H i znowu C? Te dźwięki są kolejnymi stopniami gamy C-dur, czyli mamy pierwszy stopień, drugi stopień, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, no i ósmy, albo znowu pierwszy. Kiedy będąc w tonacji C-dur zagram trójdźwięk od dźwięku C, to mogę uniwersalnie powiedzieć, że zagrałem trójdźwięk na pierwszym stopniu gamy. Tak samo jeśli zagram trójdźwięk od dźwięku G. Dźwięk G w gamie C-dur jest piątym stopniem, policzmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, więc grając trójdźwięk od dźwięku G mogę uniwersalnie powiedzieć, że gram trójdźwięk na piątym stopniu gamy. Ale po co Ci to wszystko? Właśnie po to, że schemat akordów, czyli progresję, możesz zagrać od dowolnego klawisza i nie musisz do tego zapamiętać tysięcy kombinacji akordów. Wystarczy, że znasz nazwę progresji, czyli 1, 5, 6, 4 i dzięki temu możesz zagrać ją potem od każdego klawisza. Taką zmianę często stosuje się, by wokaliście było łatwiej śpiewać utwór. Niektórzy wolą śpiewać wyższe dźwięki, a niektórzy niższe. To oczywiście takie uproszczenie, ale na razie tyle Ci wystarczy. Ale wróćmy do naszej progresji 1, 5, 6, 4. W tonacji C-dur będą te akordy C-dur, G-dur, A-moll, F-dur. Teraz, by takie akordy lepiej brzmiały, warto dodać do nich lewą rękę. Lewa może grać dźwięk podstawowy jako pojedynczy dźwięk, czyli w akordzie C-dur C, w akordzie G-dur G, ale może też grać te podstawowe dźwięki jako oktawę. No i teraz posłuchaj, o ile pełniej zabrzmi progresja w wersji na dwie ręce. Czy to nie brzmi Ci troszeczkę znajomo? Jeśli tak, to dobrze słyszysz. Na tej progresji oparto setki hitów muzycznych, na przykład Let It Be Beatlesów.
Albo Someone Like You Adele. Lub Let It Go z Krainy Lodu. Skoro znasz już akordy, to czas przejść do tego, by zagrać je w trochę ciekawszy sposób. Na razie opieraliśmy się na prostej wersji, gdzie na każdy takt przypadał jeden akord. Ale przecież nic nie stoi na przeszkodzie, by zastosować kilka setek urozmaiceń rytmicznych. Najprostszym z nich będzie, kiedy w prawej ręce zamiast jeden raz na takt zagramy dwa razy. To od razu ożywi atmosferę. Posłuchaj. Można też delikatnie urozmaicić rytm w lewej ręce. Po co ma się nudzić? Posłuchaj takiej wersji. Pamiętaj, że wersji schematów, które można zastosować, są setki i stopniowo można dojść na przykład do czegoś takiego. Brzmi dobrze? A zauważ, że to nadal ta sama prosta, popularna piosenka 1, 5, 6, 4. Pamiętaj, że pierwszy akord i pierwsza progresja to dopiero początek. Z kilkoma kolejnymi akordami i prostymi schematami akompaniamentu zagrasz setki utworów. To właśnie akordy sprawiają, że w krótkim czasie możesz zacząć muzykować, a nie tylko ćwiczyć. A jeśli ten film Cię zainspirował i chcesz dalej, krok po kroku, uczyć się grać z akordów i tworzyć własne akompaniamenty, to zapraszam Cię do mojego kursu Akordy i Akompaniament. Tam wraz z moją pomocą przejdziesz drogę od prostych trójdźwięków po wspaniale brzmiące akompaniamenty jak w Twoich ulubionych utworach. A ja dziękuję Ci bardzo za uwagę. Będę wdzięczny, jeśli zostawisz łapkę w górę, dodasz komentarz i co? Do zobaczenia w kolejnym filmie.